Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnym nauczaniu z miłości i z pasji do Chrystusa. Dziś będę mówił o Najświętszym Sercu Jezusa, Niepokalanym Sercu Maryi. Przypominamy sobie słowa świętego Jana Apostoła. Myśmy poznali, uwierzyli miłość, jaką Bóg ma ku nam. Bóg jest miłością, kto trwa w Bogu, trwa w Nim. By przynosić owoc obfity, parafrazuję te słowa. Kochani, jesteśmy zrodzeni z boku Chrystusa. Cały Kościół zrodzony jest z boku Chrystusa, otwartego na drzewie krzyża. Kościół powstał jako rodzina dzieci Bożych, jako wspólnota dzieci Bożych. Kto wpatruje się w serce Jezusa, rozumie, czym jest wynagrodzenie. Ostatecznie cierpienie, które przyjął Jezus na krzyżu, jest wyrazem mojej, Twojej niedoskonałości. Rozumiemy, co znaczą uczynki, praktyki pobożności. Wtulamy się to w serce Jezusa, bo czymże możemy odpłacić, jeżeli nie czystą miłością, bezinteresowną miłością? To takie trudne przyjąć, że świętość jest darmowa, że niebo jest darmowa. Czasami myślimy o takim zasługiwaniu, zapracowaniu na Królestwo Boże, a z kolei Bóg nie używa takiego języka, nie chce. Chce miłości, chce trwania, chce przyjaźni, chce bliskości. Chce, żebyśmy upodobnili się do Najświętszego Serca Jezusowego w myślach, słowach, zachowaniu, w uczuciach. Żebyśmy potwierdzali swym życiem życie Jezusa. To także tam na krzyżu zrodziło się Niepokalane Serce Maryi. Zawsze łączmy te serca, Najświętsze Serce Jezusa i Niepokalane Serce Maryi. Nie rozdzielajmy ich w liturgii. Widzimy te dni obok siebie, najbliższy piątek, najbliższa sobota, poświęcona tym pięknym rzeczywistościom. Pomyślmy, że Maryja nigdy nie jest konkurencją dla Jezusa. Nigdy Pan Jezus nie smuci się, kiedy się zwracamy do Maryi. To serce też jest niezmiernie czułe, niezmiernie pięknie i też prawdziwie zranione. Prawdziwie Maryja cierpiała pod krzyżem, uczestniczyła w dramacie, jaki przeżywał Jezus i w tej niezwykłości tego sposobu odkupienia, jaki podjął Jezus. Niepokalane Serce Maryi z kolei wzywa do piękna, do świętości, do czystości, do zdecydowanego zmagania się z grzechem, ze słabościami. Spróbujmy Łączyć te serca, łączyć. Jakoś nie rozdzielajmy. Mam takie wrażenie, że jest jakiś błąd, ale pewnie Jezus by dużo mógł mówić o Matce Bożej. Zobaczcie, że publiczna działalność stanowiła zaledwie 3 lata. Natomiast z Matką Jezus chciał być dziesięciokrotnie razy dłużej. Jakieś 30 lat spędził przy boku Maryi, Józefa. Ile by nam Jezus mógł mówić o sercu Matki i odwrotnie, ile Matka mogłaby powiedzieć o Jezusie, sposobie życia, funkcjonowania, pobożności, rozmowach. Te dwa serca złączone razem, tak rozumiem naszą pobożność w wielu domach, także w moim domu rodzinnym, w centralnym miejscu sypialni jest krzyż, z lewej strony obraz Najświętszego Serca Jezusa, po drugiej stronie Niepokalanego Serca Maryi. Są obrazy, gdzie świadomie są połączone te dwa serca. Wiem, że jest zgromadzeniem dwóch serc, zgromadzenie zakonne. To dobra intuicja, aby łączyć te serca dla jakiegoś większego życia Bożego w nas, gdzieś współuczestniczyć, tak jakby dwie osoby, Jezus i Maryja, zapraszali nas do serdecznego spotkania, intymnego dialogu, rozmów. Co jest istotą kultu Najświętszego Serca Jezusowego, pewnie nie odkryję Ameryki, jeżeli powiem, że ufność, ufność, ufamy temu sercu, wtulamy się w to serce. Niezależnie od kondycji, od stanu, od grzeszności, wpadek, kompromitacji, zranień. Dziś takie modne słowo i sytuacja, o której mówimy, jestem zraniony, jestem cierpiącym. Ludzie są zranieni, bo ojciec odszedł. Ludzie są zranieni, bo ktoś mówi, miałem mamę alkoholiczkę, czy ojca alkoholika. Jestem zraniony, bo jestem odrzucony przez rówieśników. Rzeka cierpienia, rzeka zranień, to jest tylko po to, żeby przyjść do Jezusa. Czego nam trzeba? Ufności. Że wszystkiemu zaradzi Jezus, wszystkim tym dobrym obdarzy Jezus. I to jest Jego metoda, że w miejscu zranienia obmywamy to zranienie najdroższą krwią Chrystusa i tak ufamy, że to miejsce zranień będzie miejscem owocowania, miejscem, kiedy można powiedzieć przyniesie perłę, perłę jakiegoś wielkiego dobra. Kult serca Jezusowego też zakłada inne serce. To moje, twoje serce ma być zupełnie inne. Jezu cichy serca pokornego, uczyń serca nasze według serca Twego. To samo moglibyśmy odnieść do niepokalanego serca Maryi.
Niech resztę słów dopełni adoracja. Miejmy czas dziś, jutro pójść na adorację, zanurzyć się w Najświętszym Sercu Jezusa, stanąć obok Niepokalanego Serca Maryi. Pozwólcie, że zakończę modlitwą. Modlitwa do Chrystusa Giovanni Papini. Boże nasz Jezu Chryste, potrzebujemy Ciebie. Ciebie jedynie i nikogo więcej. Wszyscy łakną Ciebie, nawet ci, którzy o tym nie wiedzą. Głodnemu zdaje się, że szuka chleba, on łaknie Ciebie. Spragniony sądzi, że szuka wody, on Ciebie pragnie. Chory marzy o odzyskaniu zdrowia, tymczasem jego chorobą jest nieobecność Twoja. Kto szuka piękna w świecie, ten niepostrzeżenie szuka Ciebie, który jesteś pięknem całym doskonałym. Kto dąży w myślach swoich do prawdy, ten mimo woli dąży do Ciebie, który jesteś jedyną godną poznania prawdą. A kogo trawi żądza pokoju, ten pożąda Ciebie, jedynego pokoju, w którym odpocząć mogą serca najbardziej udręczone. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.